Witam serdecznie. Ostatnio na przestrzeni aż 3 odcinków przyglądaliśmy się temu, jak Kościół oraz także inni chrześcijanie używają haseł takich jak satanizm, demonizm, okultyzm, New Age, lucyferianizm, czyli wszystko, co się kojarzy ze złem, z jakimiś mrocznymi mocami, z nie wiadomo czym, ale wszystkim, co budzi grozę, aby manipulować opinią publiczną, manipulować ludźmi, aby nie dopuścić do tego, że ludzie zaczną zapoznawać się z różnymi ideami, koncepcjami filozoficznymi, na przykład z ideą weganizmu, czy też z innymi koncepcjami. Dzisiaj chcę zaproponować Wam, abyśmy znów przyjrzeli się nadużywaniu tego typu słownictwa. Otóż rzucił mi się właśnie w oczy filmik zatytułowany Demoniczna moda na apostazję? Pospieszalski, żal mi tych ludzi. Jest to filmik z kanału Polonia Christiana. Jak z samego tytułu oraz z miniatury wynika, chodzi tutaj o apostazję i znów widzimy słowo demoniczna. Od razu skojarzenia z jakimiś horrorami, z kinem grozy, rozlewem krwi. Aż strach się bać, prawda? Przyjrzyjmy się, co słowo demoniczne znaczy w ustach pana Pospieszalskiego. Dlaczego jego zdaniem apostazja jest demoniczna? Innymi słowy, demoniczne, czyli jakie?
Namnożyło nam się ostatnio przypadków apostazji, takiej demonstracyjnej i manifestującej swoją niezależność postawy, że ja z kościoła występuję, zabieram swoje zabawki, idę do innej piaskownicy, już mnie to w ogóle nie interesuje. I można byłoby traktować te przypadki apostazji celebrytów jako rodzaj eventu, jako rodzaj wygłupu albo performance. Oczywiście możemy się naśmiewać, żartować z pajacowania, z komedianctwa, z manifestowania.
Czyli już nie straszenie, zmiana techniki manipulacyjnej, z zastraszania na wyśmiewanie, czy może nowa definicja słowa demoniczne, bo z narracji wyłania się następująca definicja słowa. Demoniczne, czyli kapryśne, niepoważne, infantylne, groteskowe, ekstrawaganckie, błazeńskie. Demonizmem nazwiemy więc pajacowanie, karykaturowanie, satyrę. Czy doświadczasz w tej chwili dysonansu poznawczego? Bo ja tak. Po takim tytule spodziewałam się, że pan Pospieszalski wykaże wpływ świadomych, obcych bytów na decyzje osób wypisujących się z kościoła, a że jest to bardzo poważna diagnoza dotycząca także stanu ich poczytalności, to że uczyni to z należytą powagą.
Tymczasem on strywializował całe wydarzenie, nagle sprowadzając je do błazenady czy pajacowania.
Namnożyło nam się ostatnio przypadków apostazji, takiej demonstracyjnej i manifestującej swoją niezależność postawy, że ja z kościoła występuję, zabieram swoje zabawki, idę do innej piaskownicy, już mnie to w ogóle nie interesuje. I można byłoby traktować te przypadki apostazji celebrytów jako rodzaj eventu, jako rodzaj wygłupu albo performance. Oczywiście możemy się naśmiewać, żartować z pajacowania, z komedianctwa, z manifestowania.
I jedno, i drugie mnie oburza. Zarówno nazywanie decyzji o wyjściu z kościoła, wypisaniu się z kościoła demonizmem, jak i nazywanie tego błazenadą, komedianctwem, pajacowaniem. Oburza mnie to zwłaszcza w ustach osoby, która domaga się karania osób, które drwią z przekonań osób religijnych, traktują bez szacunku czyjąś wiarę. Czyli ma nadzieję na to, że osoby, które z kolei za pajacowanie uważają na przykład chodzenie w procesjach, sypanie kwiatków, czy jakiekolwiek tam inne obrzędy, ma nadzieję, że ich pogarda spotka się z surową karą. A sam jak traktuje czyjeś decyzje, czyjeś wręcz, można powiedzieć, wyznanie wiary, bo osobą wypisującą się z kościoła może być osoba na przykład wierząca w coś innego. Może to być osoba o odmiennym światopoglądzie, może to być osoba, która utożsamia się z jakimś innym wyznaniem, czy wręcz zapisała się do innego kościoła i chce tutaj uregulować formalnie swój status. Może to być również ateista, który także chce wyraźnie określić swój stan przekonań. Dlaczego nie uszanować decyzji i nie uszanować wiary potencjalnego innowiercy lub ateisty? Sam domaga się karania osób, które nie szanują wiary katolickiej. Natomiast o deklaracji o przynależności do innego wyznania bądź o byciu ateistą nazywa pajacowaniem, błazenadą i tak dalej. Margaret, którą widzimy tutaj na miniaturce, powiedziała wprost, dlaczego postanowiła wypisać się z kościoła. Otóż dlatego, że po prostu nie wierzy w Boga, nie podoba jej się nauczanie kościoła, nie podpisuje się pod nim, nie chce mieć z tym nic wspólnego. I czy w związku ze stanem faktycznym jej przekonań, jej decyzję o opuszczeniu kościoła możemy nazwać błazenadą, wygłupem? Cóż za potworny brak szacunku dla jej przekonań. Człowiek, który nie wierzy w Boga, wygłupia się, pajacuje. Jakim prawem w takim wypadku pan Pospieszalski domaga się karania tych, którzy nie szanują jego światopoglądu, skoro sam ma taki stosunek do innowierców i do ateistów?
Dawid Podsiadło z kolei opisuje samego siebie jako osobę wierzącą. Niemniej nie identyfikuje się z Kościołem katolickim, nie utożsamia się z nauczaniem Kościoła katolickiego. Jakiekolwiek miał powody, aby zechcieć się wypisać. Czy naszym obowiązkiem nie jest uszanowanie jego decyzji? Na innym kanale usłyszałam opinię innej osoby, że argumentacja Dawida Podsiadło dotycząca jego aktu apostazji nie przekonuje go. Pojawia się pytanie, czy Dawid Podsiadło albo ktokolwiek ma w ogóle obowiązek tłumaczenia się i przekonywania i bardzo precyzyjnego argumentowania, dlaczego to czyni. Czy nie powinno być przypadkiem odwrotnie, że ktoś, kto decyduje się na to, aby zostać katolikiem, powinien umieć uzasadnić, dlaczego. Dlaczego chcesz zostać katolikiem? Co ciebie przekonuje do akurat tego kościoła? Chyba to miałby większy sens, żeby ktoś umiał w sposób spójny, jasny wyjaśnić, dlaczego akurat wybiera tę wiarę, ten kościół, dlaczego decyduje się na chrzest. Czy powinien w ogóle wykazać, czy on oby na pewno dobrze zna tę doktrynę, czy oby na pewno przeczytał Biblię, czy oby na pewno przeczytał katechizm Kościoła katolickiego, czy oby na pewno wie, że musi od tej pory zgadzać się z każdą wypowiedzią papieża i być w stanie na bieżąco zmieniać swoje poglądy, czy wręcz swój światopogląd w zależności, jaki papież zostanie wybrany i co nowego uzna nowy papież, bo wiemy, że doktryna katolicka praktycznie niemal pod każdym względem, a już na pewno pod względem i moralnym, ale też pod tym względem dogmatycznym zmienia się, co ja także wykazałam we wcześniejszych filmikach na temat zmienności doktryny. Więc raczej powinno być odwrotnie. Ktoś, kto przystępuje do Kościoła, powinien być w stanie udowodnić, wykazać, że w sposób świadomy to czyni i rozumie konsekwencje tej decyzji, że naprawdę zapoznał się z doktryną, z tym, pod czym się podpisuje, a nie wymaga się od Dawida Podsiadło, aby bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie wyjaśnił i w ogóle tłumaczył się z tego, dlaczego się wypisuje. A zatem nie podoba mi się takie niepoważne traktowanie czyjejś decyzji, brak szacunku przy jednoczesnym domaganiu się szacunku wobec własnego światopoglądu. Ale teraz jeszcze przyjrzę się temu hasłu demoniczne. Demoniczne, czyli jakie? Co pchnęło tych ludzi do dokonania aktu apostazji? Najwyraźniej uczciwość. Margaret powiedziała, że skoro nie wierzy w Boga, to uczciwie będzie wypisać się z kościoła, nie udawać katoliczki, być prawdziwym, być w prawdzie.
Czyli szacunek dla prawdy jest demoniczny. Wydaje mi się, że wszystkie te osoby, które w tej chwili dokonują tych aktów apostazji, są to albo osoby, które cenią sobie wysoko prawdę, jest to dla nich jakaś bardzo istotna wartość i dlatego nie chcą żyć w kłamstwie, w zakłamaniu, udawać katolików, figurować jako katolicy, jeżeli w rzeczywistości są albo ateistami, albo innowiercami, albo osobami takimi na przykład jak ja, które w ogóle uważają religie zorganizowane za zło. Czyli aby dokonać aktu apostazji, trzeba albo cenić prawdę, zgodność z prawdą, uczciwość i to są te cechy demoniczne, tak? To jest istota demonizmu, umiłowanie prawdy. Z tego, co się zorientowałam, istnieje też inny powód, dla którego ludzie dokonują tych aktów. Jest to rodzaj protestu. Zainteresowała mnie pewna strona internetowa Apostazja w ramach protestu. Dosyć ciekawe tutaj są materiały. Przeczytajmy, jak oni na tej stronie uzasadniają sens aktu apostazji jako protestu. Nie wystarczy wyjść na ulicę, warto jeszcze wyjść z kościoła katolickiego. Nie namawiamy do walki z kościołem, zachęcamy jedynie do zweryfikowania swojej przynależności religijnej ze stanem faktycznym. Czy jest to złe, czy jest to demoniczne? Stanięcie w prawdzie, podjęcie decyzji zgodnej ze stanem faktycznym. Obecnie samo wyjście na ulicę w ramach protestu nie wystarcza. Warto dodatkowo wyjść z kościoła katolickiego. Należy podjąć bardziej zauważalne kroki, na przykład w ramach protestu złożyć zbiorowo akt apostazji. Nie namawiamy do dokonania aktu apostazji katolików. Namawiamy do apostazji osoby, które założeń Kościoła katolickiego nie podzielają i w praktyce dawno przestały być częścią tej religijnej wspólnoty. Sugerujemy, by zgodnie ze stanem faktycznym ostatecznie uregulować swój status przynależności religijnej. Nie pogłębiajmy statystyk legitymizujących wpływ kleru na polskie prawo. Też popieram. Namawiamy również do wypisania swoich dzieci z lekcji religii. Nie pozwólmy na indoktrynację naszych pociew wbrew reprezentowanym przez nas poglądom. Tutaj jeszcze jest ciekawy artykuł na temat okradania Polaków przez Kościół. Państwo zabiera ziemię rolnikom i daje Kościołowi pod pretekstem rekompensaty za PRL. W ramach rekompensat za antykościelną politykę PRL Kościół katolicki na ziemiach odzyskanych dostał o 50 tysięcy hektarów ziemi więcej niż stracił i wciąż dostaje kolejne. To już nie jest rekompensata, to dawanie prezentów. 76 tysięcy hektarów o wartości nawet 3,5 miliarda złotych. Kościół wciąż uwłaszcza się na państwowych gruntach rolnych. Raport stowarzyszenia, jakaś taka długa nazwa, pokazuje gigantyczną skalę procederu, z którego z którego opinia publiczna nie zdaje sobie sprawy. Od 1992 roku do dziś Kościół dostaje na tak zwanych ziemiach odzyskanych za darmo na zawsze grunty rolne. Łącznie ponad 76 tysięcy hektarów, czyli prawie tyle, ile zwróciła niesławna komisja majątkowa. Grunty warte są kilka miliardów. Ale co gorsze, czytamy dalej. Otrzymaną na własność ziemią jednostki Kościoła mogą swobodnie operować. Niektóre z nich ziemię sprzedają i występują o kolejne działki, czyli dostają za darmo po to, żeby sprzedać z zyskiem. Zwłaszcza że kościołów i związków wyznaniowych nie obowiązują ograniczenia w obrocie ziemi opisane w ustawie z 2016 roku. W odróżnieniu od zwrotów dokonywanych przez Komisję Majątkową, Kościół dostaje majątek, który nigdy do niego nie należał. Przepis wszedł w życie w 1991 roku. Kościół katolicki uzyskał prawo do nabywania ziem nieodpłatnie, bezterminowo i korzysta z niego do dziś. Na przykład na Dolnym Śląsku niektóre parafie dorabiały sobie na obrocie ziemią, wielokrotnie występując o przyznanie im ustawowych 15 hektarów, gdy je otrzymywały, sprzedawały i ponownie upominały się o swoje. Trybunał Konstytucyjny przyczynił się do wzrostu potęgi ekonomicznej Kościoła rzymskokatolickiego, nie zważając jednocześnie na straty z tego tytułu dla Skarbu Państwa. Więc również takie względy, względy patriotyczne mogą być powodem, dla którego ktoś podejmuje decyzję o apostazji. Jakim prawem ktoś z tego kpi albo nazywa to jakimś demonizmem?
I można byłoby traktować te przypadki apostazji celebrytów jako rodzaj eventu, jako rodzaj wygłupu, albo performance, albo chęć zaistnienia w mediach, no bo właściwie ile razy można mówić, przygotowuję materiał na swój nowy projekt, albo dieta wegańska to jest bardzo dobra, bo oczyszcza i tak dalej.
No cóż, i takie jest rozumienie motywacji oraz świata wartości innych osób przez pana Pospieszalskiego. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.